Dzień dobry, żabeczki, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery na kanale od zera do milionera. Ja nazywam się Selvo i zapraszam do oglądania. Tak, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Sims cztery. Tak jak wspominałem na samym początku, jesteśmy sobie u naszego Laurentego i naszej tutaj Bess, więc bez zbędnego przedłużenia zacznijmy sobie rozgryweczkę. Jak widzicie, trochę się pozmieniało, zmieniłem im salon z jadalnią, żeby ten dom w końcu jakkolwiek nabrał koloru niż miał, więc mi się podoba. Napiszcie mi w komentarzu, czy wam również. czterdzieści tysiące czterdzieści trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa złote mamy, więc y, jak najbardziej mi to tutaj pasuje. Mm, I tak, jeśli chodzi o y, tutaj naszą rozgrywkę, y, nie miałem akcesorii z tego co pamiętam, y, włóczkowe historie, gdzie była ta strona Plopsy, Popsy, Plopsy, Plopsy, Popsy, zaraz wam powiem na co, y, bo tu wystawiłem y, na na Pupsy, Popsy, Plopsy, Plopsy, na Plopsy i czekamy, czy ktoś się znajdzie, jak nie, no to po prostu yy, popisuj się, no to w tym momencie po prostu jeśli się nie ten, no to co, cofniemy wysyłanie na Plopsy i na Popsy i tyle. Yy, bo ja nie wiem, jak to ogólnie działa, czy mam czekać, aż po prostu ktoś tutaj się zjawi, czy nie, więc możecie mi dać znać w komentarzu, jak to powinno wyglądać. Z chęcią się dowiem, z chęcią się naprawdę dowiem, bo mam mm, dziwne wrażenie, że ja tego nie ogarniam, ale tak może być generalnie. Nie umieść w świecie, nie umieszczę tymi tych żab w świecie, bo będzie lipa. No i tak, no i nasz e, tutaj nasz kolega zaczął sobie, o proszę bardzo, też wystawia. Też wystawia, wysyła. No i bransoletki przyjaźni nie możemy i tutaj mamy nasze włóczkowe e, ziećki, więc, więc jak najbardziej to to działa. Ty sobie proszę spać, aż taki śpiący jesteś? A jednak wystawiła tą żabę, patrz. A ty czego ryczysz? Ja nie wiem, czego ona płacze. Ona ma jakiś, nie wiem, definitywny, definitywny problem ze sobą. Chyba że film oglądała i się poryczała, też tak może być. No ale no nieważne, nieważne. Grałem sobie ostatnio w ogóle prywatnie w Simsy, że tak się wam pochwalę, znaczy pochwalę. <laughs> No i moja e, nastoletnia Simka e, sobie wzięła i e, dorosła. Nie, no bo urodziny, wszystko spoko, fajnie i ona sobie dorosła. No generalnie tak dorosła, że aż umarła. No, z jakiego powodu to nie mam bladego pojęcia. Niby zawstydzona była, nie wiem czemu ona była zawstydzona, <laughs> ale wzięła i mi ze zawstydzenia umarła. Ile ja się namęczyłem, ile ja się namęczyłem, żeby zdobyć ten kwiat czegoś tam, żeby zrobić tą potrawę, żeby ona wróciła, to była potrawa chyba, nie pamiętam, namęczyłem się z tym tyle, że mi się myślę, że tym nawet nie chcę, żeby zdobyć to wszystko, żeby o ją ożywić. Boże święty, idź do pracy. Proszę bardzo, tylko że ty co, jesteś głodna, więc weź sobie resztki, jeśli cokolwiek jeszcze do zjedzenia macie w tej lodówce.
I tak, ja się bardzo mocno zastanawiałem od cały czas, cały czas się bardzo mocno zastanawiam, czy ja chcę tutaj e, robić im dzieci, czy ja nie chcę tych dzieci. No to jest generalnie rzecz e, do dogadania, więc no, nie wiem, nie wiem sam, czy ja chcę, czy ja nie chcę. E, napiszcie mi w komentarzu też, czy słyszycie różnicę. Ty zostaw ten tort, tylko weź ty je nakarm. W nocy je karmiłeś, to już głodne. Już mi jedne zdechły podczas braku odcinka i to mi się bardzo nie podoba. Ty też sobie weź jakieś resztki, bo jesteś, e, jesteś głodny. Huh? Jakie ty masz żywnościowe preferencje? Nic ci tutaj nie zmieniałem. Oh my godness. Dobra, weź sobie zrób tutaj jajko ugot... Halo. Weźże hopiu, ugotuj coś. Sałatkę ogrodową? Ugotujesz? Nie tańcz, tylko idź gotuj. Potańczysz se kiedy indziej, Laurent. Kiedy indziej se potańczysz. Idź bez do pracy. Ty byś mogła jakiś kurde w końcu jakikolwiek awans zdobyć, bo u ciebie też lipa z tą, e, z tą gotówką. I w ogóle ja muszę wydać pieniądze i zablokować e, te wejścia tutaj. E, wstęp dla... Mm, zablokuj dla wszyscy z wyjątkiem domowników. Zablokuj dla... No dobra, to tu kupimy po prostu ten, ten alarm taki dla włamywaczy, bo powiem wam szczerze, przyszła aktualizacja, to ja grałem ostatnio i, i przyszedł. I mam takie. Przysz-, czy on przyszedł, czy nie przyszedł? Nie, ale kupiłem to. Sorry, nie przyszedł, ale kupiłem, żeby po prostu było. I teraz nie wiem, czy to tak jak w Simsach trzy musi być blisko drzwi, czy nie. No dobra, zostawimy tak. Czy ty możesz coś tutaj na tym klikać? Możesz to ulepszyć. Majsterkowanie na siódmym poziomie. Super. To niech będzie... Nie chciałem tego. To niech będzie włączony. To majsterkowaniem się zajmiemy kiedy indziej. Na razie macie... Ile wy macie do zimy? No i ostatni dzień lata. To za niedługo zima będzie. No to też tak nic, nic nie zarobimy praktycznie, więc będziemy musieli zarabiać na włóczce i na malowaniu generalnie. Więc to też będzie trzeba zrobić. No ale to się zrobi, to wiecie, tam bez problemu. E, jakoś się to zrobi, bo ja bym chciał, żeby nam ten, e, naprawdę, żeby nam tutaj ten, e, to wyzwanie nie zajęło nie wiadomo ile. E, ja wiem, że wam się seria podoba generalnie, więc tutaj też, y, też nie narzekam, że tak to <laughs> nazwę. Piąty poziom, czy jakie ty masz w ogóle umiejętności, powiedz ty mi szczerze. Ogrodnictwo masz na dychę już. Gotowanie masz na piąty, dzierganie, a majsterkowanie ty masz? Masz na czwartym.
My nie chcemy przyjść do twojego domu. Idziesz sobie siku, tak? To weź się od razu wykąp w takim razie potem. No ale miałeś zrobić to siku. Chyba że pod prysznicem zrobisz. Nie zrobisz. <laughs> To weź sobie skorzystaj. Tutaj mógłbyś w ogóle o to zadbać, bo... Opryskaj przeciwko owadom, podlej teren. Tutaj mógłbyś, kochany ty mój, odchwaszczać teren też. E, więc e, maszeruj, maszeruj. Też się zastanawiałem, czy ja nie chciałbym zdobywać... To było spoko. Też się <laughs> zastanawiałem, czy ja nie chciałbym zdobywać gotówki poprzez zabijanie naszych żoneczek. Tak, kurde, y, wiecie, poznać jakąś nową, żeby się wprowadziła, zabić ją, no i są pieniądze, nie? Jakieś pieniądze zawsze tutaj są z tego. Więc też się nad tym zastanawiam, żeby tego miliona wbić szybciej, bo tutaj trochę zabawy z tym milionem jest, a też, e, no z jednej strony fajnie, długa seria, e, wam się taka na pewno spodoba, mm, więc tutaj o tym też myślałem, żeby to jak najbardziej ciągnąć i żeby w kolejnym sezonem z tej przykładowo rodzinki, czy jeśli od Laurentego wyjdzie jakiś potomek i do tej pory zda-, zdalibyśmy radę, wiecie, zrobić ten milion, no to wtedy w drugim sezonie byśmy mieli inne wyzwanie, nie? E, wiecie, przykładowo jakiekolwiek inne wyzwanie byśmy mieli, więc, więc to też jest, też jest fajna opcja. Możecie dać mi znać w komentarzu, co o tym sądzicie. E, jeśli, jeśli jesteście za to, oczywiście napiszcie, które, e, wyzwanie miałbym robić jako kolejne. Mam jeden pomysł, e, na takie jedno wyzwanie. Zbierz plon pomidory. Aha. Zbierz wszystko, super sprzedaż. A to? Dobra, i idziemy tutaj na drugą stronę, proszę bardzo. Czy ty tutaj musisz coś robić? Super sprzedaż sześćset trzydzieści dziewięć złotych więcej wpadnie. Fantastycznie, czterdzieści cztery sześćset i tutaj też poproszę super sprzedaż zrobić. Ja się zastanawiam i weźcie mi napiszcie, czy to będzie lekkie oszustwo, mm, bo nie wiem, możecie dać mi znać w komentarzu, czy to może być oszustwo, czy nie. E, jeśli my zdobędziemy drzewko pieniężne, tylko nie pamiętam, jak się to drzewko pieniężne zdobywało. Mamy tysiąc nagród, co my możemy sobie tutaj wziąć? Mm, cechy. Hmm. To by było fajne. To by było fajne, bo tak. To by było fajne. No bo byśmy sprzedawali te kurde rzeczy, co zrobimy drożej troszeczkę ze swoje, więc jeszcze pięćset musimy zdobyć. Co ty chcesz? Skupić się? Wyjeźdź na urlop do granitowych kaskad. No nie no, z tym sobie na razie darujemy. Czy to nasz... Jakiś Tytus.
Tutaj ta ma tysiąc dwieście pięćdziesiąt pięć, zarób siedemdziesiąt pięć. No to, to powiem ci, że tutaj to ogarniemy. Ta ma malowanie na dyszce w ogóle, bo ją też przycisnąłem trochę grubo. I majsterkowanie ma na czwórce, więc nie są tacy tępi, jakby nam się wydawało. E, ten malowania nie ma, no bo nie malowania jakoś nie chciałem robić. No nie ma malowania, więc tutaj, tutaj tak to wygląda. Jak wyglądają nasze te? Bo powiem wam szczerze, że widziałem ostatnio na e, Facebooku długo leżakowany piętnaście simoleonów. Czy to się coś zepsuło? One chyba powinny więcej kosztować, nie? Sam nie wiem, ile to powinno kosztować. Ja nie wiem, czy ja mam to trzymać, więc możecie dać mi znać w komentarzu, czy jak to powinno wyglądać, czy nie. Przyszedł twój psiapsi. Dzień dobry. E, obejmij go, bo jak to psiapsi, to obejmij.
Barazik. Rinka.
Rozmawia o wartości nieruchomości.
Nay. Suflope Bra.
E, możesz go zaprosić do środka, proszę bardzo.
Barney. Wicks.
E, moglibyście zostać najlepszymi przyjaciółmi może?
Chow. Voice.
Ale czemu tu, jak ja nie chciałem tego w ten sposób, miałeś go objąć jako przyjaciela.
Floopy. Flying. Flippe.
No dobra, widać, że... No nie. <laughs>
Rata. Boy. <laughs> Give.
Echo, nie wiem, czy ona jak jej nie ma publicznie... Co jest z tobą, Laurent, nie tak?
Oh, goodness, Nifa.
Nie wiem, nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu, czy coś w tą stronę chcemy iść, czy nie chcemy iść. Może jakiś lekki, wiecie, romansik można sobie tutaj pierdzielnąć, nie wiem.
Yo,
Poproszę na związku Barabara.
Bogan Shima.
Chuj, zobaczymy, czy się obrazi. Nie, że to pójdzie, nie? Ale...
Orna Chuksoba Grabe. Rexta. Wifta. No.
No i jakie ty masz? Bo w sumie to ja się <laughs> nic nie dowiedziałem, jakie ty masz. Wróciła bez. Eee, otwórz profil. To było gdzieś tu? Okej. I on jest w związku. <laughs> To nie... O, dzień dobry, mamy awans, witam. Mamy awans, fantastycznie. W końcu żeś przyniosła dobrą nowinę. A co to jest? Wstręt. Super. Super, super. Dobra, to ty wiesz co, zamiast, zamiast tego, to ty byś mogła sobie tutaj e, weź ten realistyczny pierdzielnik za stówkę. Czemu by nie? Co tam u was, chłopaki?
Quexanas? So Maub.
Mm, no powiedz porywającą historię.
Yumba hey. Yumba.
Możesz zapytać, czy jest w związku i może to wiesz.
Essenar. Lunai.
E,
Ubreg. Pubara Zakuni.
przyjazne, pogawędka, rozmowa po chmurnej pogodzie.
Torb Rinka. Yafa.
Co ty mógłbyś tutaj jeszcze zrobić? Przyjazne, głębokie zamyślenia.
Warbo Bay. Yabba Warb.
E, Dobra, gdzie my tu mamy? Zaproś do patrzenia w chmury, proszę bardzo.
Imbraza?
Stale w ruchu, zdobyto ciebie, to wspaniale było spędzić czas z tobą, będzie miło co wspominać. Dobra, dobra, wszystko fajnie, Laurent się, że są małżeństwem. No dobra, dobra. Czy wy patrzycie w chmury, czy on sobie poszedł? On sobie poszedł, tak? Co ty tutaj masz, kochana ty moja? Okej, może dobrze dzień, że się przyjedziemy w ogóle, dobra, powiem wprost, bujam się w tobie, uf, udało mi się to wydusić, bo może... Ech. Co się dzisiaj tutaj dzieje? Ja nie ogarniam. To jest trzynasta minuta odcinka. trzynasta, podkreślam. I temu włączyło się romantyczne zainteresowanie do swojego psia psi, e, a do Bess pisze jej były. Powiem tak, mi to wygląda generalnie bardzo dziwnie, bo mi to wygląda tak, jakby wszystkie znaki z nieba mówiły nam co innego. Nie wiem, dajcie mi znać w komentarzu. Na razie zostaniemy przyjaciółmi.
Ringo.
Mam, mam bardzo, bardzo, bardzo mętlik w głowie. <laughs> Nie wiem, co mam zrobić. Dajcie mi znać w komentarzu, bo naprawdę zaproś go do patrzenia w chmury, proszę bardzo. Weź tam, zrób z nim się z nim najlepszym. Bo patrzycie, jemu tu się coś podbiło z nim. Po jednym przytulasku.
Oh, Gosha.
Jeśli tak to działa w byciu przyjacielem, no to super. Bo ja nie wiem. Dajcie mi znać w komentarzu, co my z tym robimy, bo te sytuacje są bardzo specyficzne. Ile tutaj tysiąc sto, dwieście pięćdziesiąt. Dobra, sprzedajmy jego. Tego możesz cofnąć wystawienie na Plopsy, Popsy, nie wiem jak to się nazywa. Możecie dać mi znać w komentarzu, jak ja mam to tutaj... Kajak ekologa? Ale co tu się... <laughs> Nie, to też jest sąsiad, ja pierdzielę. Weź go wyślij do domu. Wyślij go do domu, edukuj innych na temat ekologii. No to cały czas robimy to samo. E, więc nie jest źle. Mogłabyś sobie jeszcze jeden może impresjonistyczny, za stówkę walnąć, zaraz sobie pójdziesz zjeść, bo na razie jakoś bardzo głodna nie jesteś. I weź e, się przebierz, kochana, jakbyś mogła. W te ciuszki nowe z tego pakietu dodat- z akcesorii. E, chyba ta kurteczka jest z akcesorii, więc jest git. E, ty byś mógł, Laurent, e, po pierwsze Czemu wyjąłeś jedną, potem ją schowałeś i wyjąłeś... Nie rozumiem, może wyjąłeś swojej bez. Tom, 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 też tak może być. Tom, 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 tak. Tom, tom, tom. Mhm. Brawo, Adamie, tom, tom, tom. Dobra, niech ona namaluje ten obraz do końca, niech ona sobie zje e, i pójdą spać. No i tak, no i pójdą spać i będziemy pomału ten odcinek, kochani, kończyć, bo tutaj... Aha, ty sobie gadasz przez okno z rośliną. No dobra, też <laughs> można. Ja, ja powiem wam szczerze, trochę mnie tu nie było i się trochę podziałało, po, podziałało, podziało generalnie, bo powiem wam, że mamy arcydzieło i ile za nie? Super. dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych. Super arcydzieło, nie?
Zape.
Zjedz sobie, rozmnóż sobie żaby, proszę bardzo, bo ty masz za żaby ile? cztery tysiące czterysta osiemdziesiąt. A ty masz za żaby sześć dwieście czterdzieści.
Waho Quarb. Snoof.
Hmm.
Carzini Saquinario.
Kurde.
Pribix Saquinario. Polino or B.
Wiecie co? Ja je posprzedaję, pozostawiam tutaj po dwie.
Weezo.
Żeby oni mogli je z powrotem rozmnażać.
Pomeray. Lenarga Mibi. Shui Bao.
Dobra. Sprzedaj pięć tysięcy dwieście, pięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia. Proszę bardzo, pięćdziesiąt cztery simoleony, pięćdziesiąt cztery tysiące, pięćdziesiąt cztery tysiące simoleonów są. I tutaj u ciebie bez zrobimy tak samo, my to wszystko posprzedajemy. Zostawimy ci dwie i będziemy rozmnażać je dalej, nie? I cztery tysiące sto sześćdziesiąt. Mamy pięćdziesiąt osiem tysięcy jest, więc zbliżamy się nieźle, nieźle do przodu. Powiem tak. Rozmnażać, żeby nie możemy. Czy coś nie wciągło? Nie, weź ty tutaj nakarm to i nakarm to. Bo u ciebie to z tym różnie. Żeby nam to kurde nie zdechło. To też możemy sprzedać automatem. Siusia. No fajnie. Na pewno ci to, na pewno ci krowokwiat siusia. No. Siusia. Aż mi się przypomniał f-, fany moment z y, pierwszego, pierwszego sezonu. Tak, pierwszego sezonu e, Simsów trójki u Madzi. La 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 kupa. <laughs> Jest kurwa. Powiem wam szczerze, że to było świetne. To było świetne, naprawdę. Eee, jak jeszcze ma... O Boże, Madzia wtedy to mnie rozwaliła. Inspekcja ogrodu. Dobra, w tej chwili czarno nie wymaga pielęgnacji. Super, to idź spać. To idź spać, ty też możesz iść bez spać, proszę bardzo. Dziękuję, dobranoc wam wszystkim życzę. To, co się tutaj dzisiaj odwaliło, to ja nie rozumiem. Weź ty śpij, bo ty się robisz jakiś psychicznie chory na temat tych roślin.
Ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się już niedługo w kolejnym. Napiszcie mi w komentarzu, co sądzicie o takim rozwoju sytuacji względem Bess i Laurentego, bo powiem wam szczerze, że to, co się odwaliło, to jestem troszeczkę w lekkim szoku <laughs> i mam takie pomocy, bo nie wiem, tutaj, tutaj to się maniana taka odwaliła, że hit. I pytanie do was, czy wrzucamy trochę dramaturgii, jakieś romansiki, czy coś, czy, czy wolicie, żeby po prostu były zbierane pieniążki? Ja bym gdzieś tą rodzinkę poprowadził, tak też trochę, wiecie, zbieranie pieniędzmi, zbieranie pieniędzmi, pieniędzy, ale tutaj bym się postarał, może to jakoś tu wszędzie podkręcić? No, dajcie mi znać w komentarzu, bo jak oni tak sami chcą, to czemu by nie? Ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka, ja byłem Selvo, trzymajcie się, no i pa pa.